Cześć, Dawidplay 7, zapraszam Was na kolejny odcinek z serwera. Dzisiaj ze mną jest tak, Matiplay 10 i dzisiaj gramy w Treasure Wars.
Matiplay 10. Tak. Ostatnie bilanse były bardzo dobre. W pierwszym odcinku było pierwsze miejsce i drugie miejsce, a w drugim odcinku pierwsze miejsce, a więc czyli dwie wygrane.
Akurat jeśli byście pytali, czemu w pierwszym odcinku były dwie gierki, dlatego że jakby nam szybko poszło w tej pierwszej wygranej.
Tak, szybko, szybko ich ścisnęliśmy. <laughs> Dobra, 3. Ile masz?
A wiesz, czemu jest na początku eliminated?
Co?
Może dlatego, że wtedy nie mają na przykład tego.
Że jest tylko jeden i po prostu rezygnuję.
Nie, że nie ma nikogo. I tak na początku jest, że...
Aha, uważaj, bo jeden już... Tam jeden magenta ma miecz. Patrzę, co on robi, czy nie idzie przypadkiem na nas.
Zrobimy cięcie i widzimy się, jak rozwalimy sąsiadów może.
Tak jest, dokładnie.
Jesteśmy po krótkim cięciu, a więc będziemy grać następną arenkę. W tamtej mieliśmy... Które tam miejsce? Trzecie?
Tak, trzeci.
Trzecie.
Ale byśmy pewnie wygrali, bo magenta mieli łuk. No i sąsiedzi mieli łuk.
Sąsiedzi akurat. Zawsze sąsiadów rozwalaliśmy na luzie, nie?
Tak, ale nie... No i znów mamy magentę obok siebie.
Ale... O to chyba będzie źle.
No. Mam nadzieję, że nie tych, co ostatnio.
Nie, bo oni jeszcze tamtą arenkę tak.
Ale przynajmniej trzecie miejsce, nie?
No tak.
Udało mi się zdobyć tam 8 emeraldów, ale tak, jej.
<laughs> Udało mi się to.
Zniszczyłem żółtym przejście na środek i żółci się zemścili i nas zniszczyli, no. No nieciekawie się robiło.
No właśnie, nie ciekawie robi.
Dobra, to ogólnie teraz idziemy, sztosik, idziemy od razu mordo na przeciwnika. Niszczymy, robimy... Aha, dobra, oczywiście standardowo wełnianka przeciwnika.
<laughs> No właśnie. Standardowo. U przeciwników u nich to standardzik.
No co, no dobrze, nie? Będzie łatwo im rozwalić.
No.
A my mamy deski.
Zawsze coś.
Porządne drewniane deski mamy.
Dobrze, my zrobimy pauzę i widzimy się, jak rozwalimy przeciwnika, nie?
No, tym razem na pewno.
Tak. Jesteśmy po krótkim cięciu, kolejną arenkę przegraliśmy, nie? Niestety. Już będziemy wam pokazywać, co będziemy robić. Już nie będą same pauzy. O kurde, spadłem.
Aha, okej, no fajnie. Dobra. Dobra, tym razem żółci i tym razem inna mapka w końcu. Moja chyba ulubiona mapka, nie wiem jak u ciebie.
Moja też, moja też.
No tutaj na tej mapie wygrywaliśmy, chyba nie na odcinku.
3 razy nawet. Dużo.
Nie na odcinku chyba.
Na odcinku chyba jeden raz.
Nie pamiętam, ale w każdym razie wygrywaliśmy tu.
Tak. Aha, i spadłem.
Tu akurat
Znaczy, ja tak zawsze robię, nie?
Dawid ma taktykę spadania, jak ja sobie ten golda biorę.
O tak i tam skakuję po skrzynce.
Dobra, patrz na czerwonych, czy nie idą.
9 i ostatni.
Oni nie ogar są, oni nie ogar są.
Dobra, to my... Dobra, to szybko.
Patrz, co oni robią, oni latają se po bazie.
Dobra, widzę, że natrafiliśmy na nieogar przeciwników i mam nadzieję, że tak w rzeczywistości będzie też. Aha, szary już jest bez tego, szarzy są bez tak zwanej skrzyneczki.
Nie łóżka, skrzyneczka. Ile ma być Mati łapek w górę pod tym odcinkiem?
No. Myślę, że 5.
500.
No, słuchajcie, może 7. O, 7.
7. 7 łapek w górę, kolejny odcinek z serwera.
Wow. Idą na diaksy.
A ja do nich.
Jeszcze jeden. Dobra, nie mają obudowane w ogóle chyba. No, w ogóle nie mają obudowane. Idzie do nas? Nie, ale z mieczem lata. O, o nie, skubanice, zabudowali z kleju. Więc teraz trzeba będzie się postarać.
No chodź, chodź. No chodź na klepie.
Czekaj.
Nie, jak ja tego nienawidzę.
Czego?
Jak ktoś niszczy mosty. Masz wełniankę?
Jeden klocek drewna. <laughs> To nie zniszczą tak łatwo.
<laughs> No właśnie.
Bo, dobra, na diaksy się buduj. Z naszej bazy na diaksy się buduj, nie, bo nie ma sensu z tymi lamusami ten. Wiesz co, ja pójdę do nich od diaksów, co ty na to?
Oni się nie orientują, że ja tu idę. O, macie ten talent jeszcze. Klepa, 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 pa. I idą do nas chyba.
No idzie. Uważaj, chodź, jest tu, jest tu, jest tu. Nie, weź, bo mi coś... Ile ona ma tego HP? O, diamenciki.
Idzie! Kurde.
Kurde! Tacy nieogar przeciwnicy to jest po prostu... Nagrywasz, nie? Idzie, tu niszczy nam, niszczy.
Tak.
Dobra, ale będzie szybka eliminacja, pip. Chyba idź do nich. Nie ma tym razem spaduwa, dziadu!
Dobra. Spadłem, znaczy przegrałem, więc. Co? Oni nam nie rozwalili?
Nie.
Co?
Weź, bo ja muszę sobie kupić ten mieczol.
Już.
No, dziękuję bardzo.
Idą chyba... Nie, na środek poszli.
Razem? Nie.
Nie wiem.
Szybka eliminacja, kurde.
Kurde, 27 go! Dawid, niszcz go, bo ty masz miecz.
O nie, niestety nie.
Boże! Eliminacja lamusa!
Eliminacja.
Elo, lamusie, ty przegrasz ze mną.
Dawaj tego gościa.
Pip.
Jestem ciekaw, ile on ma HP. Rzucaj typa, no bo nie jest na krańcu, no.
Dobra, włożyłem golda do skrzynki, żeby już mi nie wziął, ale nie będzie.
Dobra, wraca do bazy. Ach, prawie go zrzuciłem.
Dobra, to ja tym razem kupuję sobie. No weź, bo to dla mnie było, no.
No Boże.
Uważaj, bo jeszcze idzie, no i...
No to co ja mam łapką go bić?
Tak, łapką go bij. Kurde. Dobra, zniszczyłem.
Dobra. Weź mi daj jeden mieczol.
Masz.
Zrobimy cięcie i widzimy się za chwilę. Już jesteśmy po krótkim cięciu, na razie jesteśmy w pierwszej trójce, prawda?
Tak, więc już mamy...
Ale patrzcie, co mamy. Ja jestem tak uzbrojony, a Mati tak samo.
Tak, ja też.
Co? Aha.
Spokojnie, nie zawału nie doznam.
<laughs> Seven. Jeśli byście nie wiedzieli, to to jest takie, że jakby automatycznie wszystkim niszczą się łóżka, którzy są na arenie.
Tak, i żeby już w bazie ten i po prostu teraz
Żeby już tak nie było czasu.
ten, kto zginie, ten już przegrywa.
Mhm. I od 10 tutaj, jak macie time left, to od 10 minuty jest jakby sudden death. Jest tu z trajnowym na środku i z kamiennym mieczem.
To poczekaj, bo zaraz zginiesz. Nie chciałbym, żebyś zginął tak nagle, znikąd. Aha, dobra. To wracam, mordo, na chatę.
To ja.
Znaczy nie na chatę.
Zrobimy cięcie i widzimy się za chwileczkę.
Jak wygramy? Pip.
No, <laughs> jak wygramy.
<laughs>
Może pip. Już jesteśmy, przegraliśmy niestety, na trzecim miejscu byliśmy, nie?
Ale zawsze coś, nie?
Tak, zawsze coś.
Te zostali aqua z tymi. Aqua z
Ale no, Mati spadł w głupi sposób.
różowymi. No spadłem, bo oni takie porąbane mosty robią, że...
Sami też byście spadli.
Tak, bo to był taki normalny most i w pewnym momencie była dziura, nie?
Zaufajcie mi, bo...
O tutaj, zobaczcie. Mati sobie o tutaj szedł.
No. Myślałem, że tu normalny most jest.
O tutaj. I tutaj spadł.
O, akurat aqua po nim idzie i ostrożnie przeszedł. <laughs> Dobra, a więc kończymy odcineczek, nie?
Dobrze, tak, będziemy kończyć odcineczek. Jeśli wam się spodobał, 7 łapek w górę, kolejny odcinek. Ja się z wami żegnam. Cześć!
Elo!